Halo, halo, witam wszystkich, a dzisiaj kolejny odcinek, w którym omówimy sobie legendarnego dowódcę i tym razem będzie to łucznik, moim zdaniem łucznik, którego najbardziej opłaca się wymaksować, kiedy jesteśmy już w sezonie zdobywców i powiedziałbym, że jeżeli jesteśmy już w sezonie zdobywców, to jest to łucznik, którego opłaca się wymaksować najbardziej ze wszystkich. Czyli gdybyśmy zaczęli grę już w Starszym Królestwie, to wtedy nie polecałbym jako pierwszego dowódcę Yisanga. Oczywiście byłby to nadal dobry wybór, natomiast tego dowódcę polecałbym bardziej jako łucznika, ponieważ podejrzewam, że ten dowódca będzie użyteczny w grze jeszcze przez długi, długi, długi czas, jeśli chodzi o walkę w polu. Chodzi mi tutaj nie o miesiące, a chodzi mi tutaj o lata. I wydaje mi się, że jeśli chodzi o walkę w polu, to zdecydowanie jest to na ten moment najlepszy dowódca, jeśli chodzi o łuczników. No i któż to taki będzie? Wyświetla się u mnie jako pierwsza i tak, będzie to Boudica. Dlaczego Boudica? No to już e, mówię. Ona ma naprawdę świetne umiejętności i przede wszystkim Boudica jest niejako stworzona do pola, ponieważ wszystkie umiejętności, które będzie miała, będą do pola, że tak powiem, w polu działały. Tak, także to jest już bardzo dobrze. Bardzo często mamy dowódców, którzy jedną umiejętność mają przeznaczoną do garnizonu albo do rali, albo w tych jeszcze wcześniejszych jest to związane z zabijaniem barbarzyńców, ze zbieraniem surowców, nawet różne to są historie. Natomiast Boudica ma wszystkie umiejętności aktywne w polu. Oczywiście nie jest jedynym takim dowódcą, ale na pewno to się liczy i nie jest to oczywiste dla wszystkich dowódców w Rise of Kingdoms. Ok. Kolejna sprawa, dla której Boudica jest taka świetna, to jest to, że ona ma naprawdę fajne umiejętności już od początku. Czyli możemy używać Boudiki nie używając tak jakby jej ekspertyzy, ale ta ekspertyza też jest dobra. Czyli tutaj powiedziałbym, że w tym jest bardzo podobna do Newskiego, tak, o którym mówiłem, że on jest już dobry do używania w pewnym momencie, natomiast ekspertyza też się opłaca, jest fajna, można w niego dalej inwestować i tak samo jest, jeśli chodzi o Boudikę. Dobrze.
Przejrzyjmy sobie najmniej, najpierw umiejętności, a później będziemy mówić o tym, kiedy warto jej już używać. No to popatrzmy na pierwszą umiejętność. Od razu rzuca się w oczy bardzo duże uderzenie o sile dwa tysiące trzysta, tak, którą uderzymy wroga. I kolejna sprawa, która też jest świetna, o, zwiększymy jego obrażenie od tego skill damage o trzydzieści pięć procent. I to trzydzieści pięć procent to jest naprawdę dużo. Szczególnie jeżeli drugi dowódca, którego użyjemy z, do, z Boudiką, też będzie miał dosyć duży ten faktor skill damage. Tak? Także wtedy ten drugi dowódca uderzy z siłą trzydzieści pięć procent większą, ale też wszyscy inni dowódcy, którymi będziemy uderzać w ten marsz, przez następne trzy sekundy będą uderzać trzydzieści pięć procent większą siłą. Także to jest naprawdę świetna rzecz. Ja bardzo lubię, jeżeli dowódcy mają właśnie jakiś bonus do zadawania obrażeń albo bonus do naszych marszy. Nie tylko to, że oni są silni sami, ale oni też wspomagają nasze inne marsze, a te trzydzieści pięć procent tutaj to jest naprawdę olbrzymia rzecz. Dodam tylko, że Tomyrys, której cały czas używam, używam głównie dlatego, że ona przez moment może dodać czterdzieści pięć sekund większe obrażenia właśnie od tego skill damage. Natomiast tutaj Boudica trzydzieści pięć procent od razu daje i oczywiście jest to przez trzy sekundy, ale naprawdę jest to dosyć duża siła, no bo tej akty-, tej umiejętności będziemy używać co mniej więcej siedem, może osiem sekund, więc w takiej rundzie mamy tylko pięć sekund, kiedy to nie jest aktywne, a trzy sekundy, kiedy jest. Także naprawdę większość, może nie większość, ale około połowa czasu, kiedy atakujemy przeciwnika, ta umiejętność jest aktywna. Dodatkowo ograniczamy jego prędkość marszu o trzydzieści procent. To też jest fajne, też na trzydzieści sekund. Bardzo fajna umiejętność. Sama ta pierwsza umiejętność sprawia, że Boudica na wysokości pięć jeden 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 wydaje mi się już być lepsza od wszystkich epickich dowódców, którzy są łucznikami, tak? Czyli jeżeli jesteśmy już w sezonie zdobywców i używamy jakichś epickich łuczników, to wystarczy e-, e-, Boudikę sobie zrobić na zasadzie pięć jeden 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 i ona już jest lepsza od wszystkich epickich. Dobrze, wracamy, e, do drugiej umiejętności. Tutaj też jest całkiem nieźle. trzydzieści procent dostaniemy ataku, dostaniemy prędkość marszu dziesięć procent, co u łuczników zawsze się ceni. I dostaniemy trzydzieści procent do obrony, kiedy Boudica będzie miała poniżej osiemdziesięciu procent jednostek, co generalnie jest dosyć częste i ta obrona na pewno też jest bardzo fajna.
I oczywiście będzie to też miało skutek w rally i w rally to naprawdę robi robotę, kiedy jesteśmy okrążeni. Pokazywałem Wam już wcześniej raporty z moich rally z udziałem Boudiki i ona naprawdę sobie daje wtedy radę. Kolejna umiejętność. Przede wszystkim pierwsza część będzie tutaj najważniejsza, czyli dwadzieścia pięć procent skill damage reduction, tak? Kiedy jest na mapie. E, czyli nie będzie to działało w garnizonie, ale raczej nie będziemy, e, używać Boudiki w garnizonie. Natomiast kiedy tylko jest na mapie, czyli będzie to działało, kiedy jesteśmy w polu jednym marszem i kiedy robimy rally, dwadzieścia pięć procent mniejsze obrażenia od skill damage to jest naprawdę dużo. To jest potężna umiejętność i sama w sobie mogłaby już tutaj się skończyć. Natomiast dodano tutaj także taki jakby ukłon w stronę tej starej Boudiki, tej epickiej i podobna umiejętność, która wcześniej była, czyli dwadzieścia pięć procent szans, że zwiększymy swoje obrażenia o dwadzieścia pięć procent, tak, i przepraszam, nie, źle mówię, pięćdziesiąt procent, że zwiększymy obrażenie o dwadzieścia pięć procent i dwadzieścia pięć procent, że zwiększymy je o pięćdziesiąt procent. Jest tutaj też taki cooldown, że to się dzieje raz na siedem sekund, ale każda ta jakby zwiększenie jest osobno. Można by o tym tutaj opowiadać długo, natomiast nie ma to takiego wielkiego znaczenia, ponieważ to jest tylko na jedną następną rundę. Także ta druga część nie jest taka ważna, ale ta pierwsza, te dwadzieścia pięć procent ograniczenia skill damage, to jest naprawdę fajna sprawa. Przechodzimy do umiejętności czwartej, gdzie Boudica będzie miała leczenie o wysokości osiemset i to jest naprawdę całkiem w porządku. Będzie tu miała cooldown, czyli siedem sekund. Jeżeli będziemy rzucać szybciej te skille, to ona tego nie użyje, ponieważ ona będzie się leczyła za każdym razem, kiedy używamy właśnie, e, umiejętności tego uderzenia, tak? Czyli generalnie za każdym razem, kiedy ona używa tej umiejętności, będzie to leczenie, bo raczej nie będziemy tak szybko używać tych umiejętności z Boudicą. Dodatkowo będziemy mieli pięć procent lepsze obrażenia przeciwko piechocie. To nie jest jakaś fantastyczna umiejętność, natomiast to leczenie jest naprawdę w porządku. Ono jest ok, ono nie jest jakieś niesamowite, nie będzie miało jakiegoś, e, ogromnego wpływu, natomiast leczenie w polu zawsze jest w porządku, w rally też jest, e, bardzo ok, ale nie jest to coś takiego, co by, e, było jakby najważniejsze. Dlatego, e, Tą umiejętność akurat uważam, że, że nie jest taka jakby fantastyczna i, i nie warto jakby w nią super inwestować. Tym bardziej, że na początku będziemy mieli leczenie na począ-, na wysokości czterysta, a między czterysta a osiemset naprawdę nie jest to jakaś, jakaś niesamowita różnica. Ok, ekspertyza. Ekspertyza sprawi, że będziemy zadawali dziesięć procent większe obrażenia jako łucznicy. Fajnie. Natomiast to, co jest później, to jest naprawdę fajna sprawa. Kiedy, e, przeciwnik zada nam tak zwane control effects, i tutaj sobie możemy, e, sprawdzić, co to jest, czyli na przykład silence, tak jak Guan Yu, czyli na przykład, e, disarm i heal immune, czyli że nie możemy się leczyć, e, tak jak na przykład to robi Ramzes, tak, e, czy, czy inne, e, inne takie negatywne efekty, mamy osiemdziesiąt procent na to, że one nie zadziałają. I tutaj nie ma żadnego ograniczenia, czyli za każdym razem, kiedy coś takiego, że tak powiem, obrywamy, mamy osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt procent, że to nie będzie działać, czyli w większości przypadków. Nie jest to sto procent, ale te osiemdziesiąt procent naprawdę jest fajne. I to sprawia, że ta ekspertyza jest warta tego, żeby w nią zainwestować i będzie też ważne przy parowaniu, o którym powiem za chwilę. Ale najpierw sobie powiedzmy już o tych umiejętnościach do końca. Boudica jest już, tak jak mówię, całkiem niezła, nawet na wysokości pięć jeden jeden jeden. Oczywiście, jeżeli nie mamy za bardzo innych mm, łuczników do używania i używalibyśmy na przykład epickich. Natomiast kiedy już będziemy mieli ją na wysokości pięć pięć jeden jeden, to jest naprawdę porządny dowódca, tak? Ona naprawdę ma już wtedy bardzo fajne statystyki. Jeżeli dorzucimy sobie do tego tą trzecią umiejętność, gdzie jest to ograniczenie tego skill damage i będziemy mieli pięć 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 jeden, to to już jest naprawdę solidny dowódca do walki w polu i bez żadnej, że tak powiem, urazy możemy ją używać. Natomiast pomimo tego, że ta czwarta umiejętność nie jest jakaś fantastyczna, tak? Ona jest ok, ale, ale wiecie, to nie jest, e, jakiś taki game changer, to ja bym jednak polecał w dłuższej perspektywie sobie wymaksować tą czwartą umiejętność po to właśnie, żeby mieć ekspertyzę. Ponieważ tak jak mówię, Boudica to jest na pewno dowódca, który nam się przyda na lata. Tak? To nie jest tak, że będziemy ją używać w polu przez pół roku i później stwierdzimy, nie, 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 to ona się już nie nadaje, bo ona obrywa i tak dalej. Nie, to na pewno będzie dowódca, który będzie bardzo, bardzo długo używany. Tak jak długo używany jest Yi Seong-Gye, tak jak długo i będzie cały czas używany Yi Sang, przepraszam, Guan Yu, tak samo, e, Nevsky. I jest wielu takich dowódców, którzy po prostu do tych naszych głównych marszy jednak cały czas się mieszczą. Tak samo myślę sobie o Boudice. Ona naprawdę jest solidnym dowódcą i będziemy mogli jej używać na długo, więc warto sobie gdzieś tam w dłuższej perspektywie zainwestować Wymaksowanie jej. Ok, jeśli chodzi o talenty, tutaj będą ważne, ponieważ Boudica naprawdę dobrze, żeby była pierwszym dowódcą, ze względu na to, że ten drugi dowódca będzie miał trzydzieści pięć procent większe obrażenia. I dlatego warto spojrzeć na te talenty. Zobaczcie, jakich ja używam. Ja nie jestem tutaj fanem tego talentu Feral Nature. Wolę te talenty, jeśli chodzi o łuczników, tak? Czyli widzicie, tutaj nie, nie poszedłem, że tak powiem, na maksa w te skill damage, a poszedłem na maksa bardziej w łuczników i w te Whistling Arrows, które ja naprawdę dużo bardziej sobie cenię od, od Feral Nature. Natomiast tutaj wy możecie sobie zdecydować, które talenty wybierzecie, czy właśnie tutaj bardziej na maksa, czy tutaj, bo to będzie po prostu wasz wybór. Ok. Mamy talenty, mamy umiejętności, no to teraz pomyślmy o parowaniu. Jeśli chodzi o parowanie Boudiki, to tutaj jest naprawdę fantastycznie znowu, ponieważ kogo byśmy nie mieli z łuczników, to praktycznie będzie pasował. Boudica jest, jak zresztą większość łuczników, i to jest wspaniałe, jeśli chodzi o łuczników w ogóle, że oni do siebie pasują naprawdę świetnie. Boudica ustawi się dobrze z każdym dowódcą, tylko że z każdym dowódcą będzie troszeczkę inaczej działała. Czyli na przykład, jeśli chodzi o takie połączenie, e, które jest bardzo popularne, Boudica i Yi Sang. Tutaj będzie bardzo dobre uderzenie z tego właśnie skill damage, tak? E, czyli to będzie marsz, który naprawdę będzie zadawał bardzo solidne obrażenia, natomiast oczywiście nie będzie miał zbyt dużo obrony, czyli nie będzie jakiś taki e, bardzo wytrzymały, natomiast wiecie, Yi Sang nie ma, ma teraz te dziesięć procent do obrony, Boudica całkiem też jest niezła, ona nie jest taka, wiecie, e, szybka do zniszczenia, e, dzięki tym swoim umiejętnościom, dzięki e, bonusowi do obrony, dzięki właśnie temu skill damage reduction, to nie jest tak, że Boudica ginie w polu po prostu w sekundy, absolutnie nie, więc ona z Yi Sangiem naprawdę działa bardzo fajnie. Ok, kolejne parowania, które się z nią opłacają. To może pokażę Wam moje i powiem dlaczego. Ja paruję Boudikę z Artemizją, ponieważ Artemizja ma tą swoją ekspertyzę, tak, w której, przepraszam, nie ekspertyzę, ona będzie miała tutaj mm, możliwość, że będzie zwiększała nasze obrażenia, tak, natomiast będzie mogła zrobić właśnie ten self silence, tak, czyli że ona sama się uciszy, natomiast będzie to redukowane przez umiejętność ekspertyzy Boudiki. Czyli o co mi tutaj chodzi? Chodzi o to, że będą działały plusy, a nie będą działały minusy tej umiejętności, tak? Czyli będę miał e, pięćdziesiąt procent szansy, tak, że moje mm, uderzenie będzie zwiększone o pięćdziesiąt procent, natomiast przez pięć sekund, tak, natomiast nie będę przez to cierpiał z tego silence, czyli nie będę tych umiejętności puszczał później, czyli generalnie świetna rzecz, no bo wiecie, zwiększenie całych obrażeń na pięćdziesiąt sekund naprawdę jest dobre. Oprócz tego Artemizja ma dobre uderzenie i to w A O E, tak, o wysokości tysiąc osiemset. Jedyny minus jest taki, że ona dostaje właśnie te, sama sobie zadaje obrażenia, natomiast Artemizja ma tutaj obronę, ma życie i ona jest naprawdę fajnym dowódcą, jeśli chodzi o walkę w polu i ona sprawia, że ten marsz mimo wszystko nasz jest, jest taki mocniejszy, no i ma A O E, co się na pewno bardzo fajnie sprawdza. Także ja w swoich marszach y, używam właśnie, jeśli wychodzę do pola, używam Boudiki i jako drugiej Artemizji. One nawet sobie bardzo fajnie radzą, jeśli chodzi o takie potyczki jeden na jednego. Natomiast w polu, gdzie jest duży murder ball, to naprawdę fajnie, fajnie sobie radzą z tym właśnie A O E i dużo zostają w polu i, i są wytrzymałe. Także ja to połączenie naprawdę bardzo lubię. Ale oprócz Yisanga i oprócz Artemizji, Boudica fajnie zadziała z Gilgameszem, tak? Będzie to taki też mocniejszy trochę marsz. Ona bardzo fajnie działa też z Ramzesem, tak? Tylko że wtedy nie mają A O E i podobnie to jest, jeśli chodzi o Gilgamesza. Ona też fajnie sobie zagra z Nebu, tak? Fajnie też zagra z Cyrusem, także to też jest, jest parowanie, które możemy sobie spokojnie wykorzystać. Nie polecałbym może Amanitore, e, także tutaj tych, e, bo Amanitore też ma, wiecie, umiejętność, że nie działa na nią silence i tak dalej, także nie ma co tego po prostu podwajać, a nie jest Amanitore jakąś świetną dowódcą do, do walki w polu. Ona generalnie się fajnie nadaje do pola, jeśli jest z Artemizją, ale poza tym raczej bym jej nie używał. Jeśli chodzi o to parowanie Boudica Henry w takiej walce jeden na jednego, to oni są niesamowici. Natomiast w polu przy większej walce są w porządku, są ok, natomiast nie jest to jakiś taki marsz niesamowity, ale na pewno jest to parowanie, które jest ok. Dobrze, moglibyśmy tutaj też spróbować z Tomyris. Myślę, że to też by było nawet niezłe parowanie, takie, wiecie, podwójne jeszcze zwiększenie tego skill damage razem by działało, natomiast Tomyris najlepiej działa z dowódcami, którzy będą opóźniali użycie swojej umiejętności, a nie przyspieszali. Dlatego ja, ja, ja bym tego w ten sposób nie użył. Także zobaczcie, przeszedłem prawie przez wszystkich dowódców legendarnych, jeśli chodzi o łuczników i zawsze ta Boudica gdzieś tam się broni, zawsze będzie dobra. Także z kim ją użyjecie, to tutaj często zależy od strategii, czy będziemy chcieli mieć taki marsz bardziej defensywny czy ofensywny. Dobrze, już się nagadałem, nachwaliłem. Jeszcze raz polecam gorąco używanie tego dowódcy. Ona się naprawdę fajnie sprawdzi i myślę, że, że będzie pozytywna dla każdego. Dobrze, to wszystko. Dzięki, trzymajcie się i na razie. Cześć.